K T S Enea Siarkopol Tarnobrzeg po raz trzeci z rzędu zagra w wielkim finale Europejskiej Ligi Mistrzyń. Przeciwnikiem naszej drużyny będzie francuski zespół Etivallet S H T T.
To nie będzie łatwy mecz. Shao Yeni, liderka zespołu z Francji, to jest zawodniczka, która bardzo wiele dobrych światowych zawodniczek jest w stanie ograć i nam nie będzie z nią łatwo. Marie Migot i Kameli Jakob, znana bardziej pod nazwiskiem Postoacza, zawodniczka rumuńska, więc Eliza Samara być może zagra ze swoją koleżanką z reprezentacji Rumunii.
Pierwsze spotkanie, które rozegrane zostanie we wtorek dwudziestego trzeciego kwietnia we Francji, będzie można oglądać w internecie na stronie e t t u kropka t v. Z kolei rewanż odbędzie się w piątek dwudziestego szóstego kwietnia w tarnobrzeskiej hali Mosir. Ten mecz również transmitowany będzie w internecie oraz w T V P Sport. Początek godzina dziewiętnasta dwadzieścia.
Zapraszam wszystkich, bez względu na to, jak to się skończy, na pewno Tarnobrzeg jak zawsze będzie z całych sił walczył o zwycięstwo.
Po finale Ligi Mistrzyń Enea Siarkopol rozegra dwa spotkania w polskiej Ekstraklasie, dwudziestego siódmego kwietnia w Tarnobrzegu z Akademią Łomżyńską i dwudziestego ósmego kwietnia we Wrocławiu z K U A Z S U E.